Jedziemy!
Pokłońcie się nowemu panu.
I obrońcy.
Od dzisiaj wielmożny Dagborg bierze tę ziemię w łaskawe władanie. Wszelkie inne ciężary i obowiązkowe opłaty zostają wielkodusznie zniesione.
Pewno myśleli czarni, że tu już na zawsze zostaną.
To znaczy, że odtąd podatki płacić będziecie wielmożnemu Dagborgowi.
A ten wielmożny Dagborg to kto niby? Krewniak jakiś tamtego poprzedniego dziedzica?
Ja tam nie wiem.
No!
Gdyby nie my, czarni by tu kamieniem siedzieli do Jule albo jeszcze dłużej.
A to mi się bohater trafił.
Ty się śmiej, ale gdyby twój Gondek nie wrócił i Nilfgaardczyków nie przepędził, mógłby ci w końcu jakiś Katil albo Johan?
Mieczko, prawda?
Załatwione?
Tak.
Uwierzył ci?
Nie mam pojęcia.
To za tego kuroliszka. I mamy nowe zlecenie. Kiepsko płacą, ale chyba i tak warto.
Widzę, że nie próżnowałaś. Jest twój.
Wiedźmiński miecz. Jaskółka. Wow. Cudo. Mogę?
Lepiej nie tutaj. Niedługo będziesz miała dość okazji, Wiedźminko.
No, to trzeba go wypróbować. Ruszajmy w drogę!
Jen czeka Welander.
Jeśli się uwiniemy, spotkamy się z nią za dwa dni.